Jakie są trzy najczęściej powtarzające się rzeczy, na których wykładają się właścicieli lokali?
Pierwszy temat, y, jesteśmy zawsze podekscytowani, bo też tak miałem, jak byłem młodszy, jak zaczynałem. Otwieramy lokal. Nie mamy wizji końca, czyli nie wiemy, y, co chcemy sprzedawać, ym, i jakie ma być menu, a to naprawdę trzeba myśleć na początku, bo to, to też determinuje, jak urządzamy nasze zaplecza, kuchnię, jaką żywność chcemy serwować, jaką kuchnię y, promować jako taki, jako taki kierunek wiodący. Nie potrafimy liczyć. Ja przepraszam y, tych wszystkich, którzy mogą się teraz irytować, ale naprawdę dziewięćdziesiąt siedem procent mikro, małych, średnich firm nie potrafi liczyć swoich pieniędzy. Nie mamy budżetu na marketing i na szkolenia. Musi być budżet na marketing i szkolenia. To są najczęstsze błędy.